Wskaźniki zaczynają się przegrzewać, a ulica przestaje shortować i teraz longuje. Oraz jeden altcoin, który dominuje całą resztę. Obejrzyj ten materiał do samego końca, ponieważ mamy dużo do omówienia i jak zawsze może się opłacić. No to zaczynamy i widzimy tutaj, że Bitcoin bardzo dobrze się trzyma. Pomimo tak eksplozywnych wzrostów, no to na razie sytuacja wygląda dosyć stabilnie, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Natomiast jeśli zerkniemy sobie, jak wygląda za kulisami ta ostatnia konsolidacja, no to tak jak już mówiłem w poprzednich analizach, w dużej mierze w ogóle cały ten ruch, impuls wzrostowy był spowodowany przez dźwignię, przez pozycje lewarowane. Natomiast jeśli zerkniemy sobie na wolumen na spot, no to on stale maleje i mamy tutaj swego rodzaju dywergencję, ok? Bo cena wyraźnie mimo wszystko idzie do góry, a open interest nadal znajduje się na podobnych poziomach. A to, co możemy zobaczyć po zagregowanym funding rate, czyli to, co mamy tutaj, to bardzo ciekawą sytuację, w której mieliśmy ujemny zagregowany funding rate, co wskazywało na to, że jednak większość shortuje po tym wzroście, aniżeli longować. Natomiast teraz sytuacja się zmieniła i widzimy, że ten funding rate rośnie, czyli po prostu sentyment zmienia się na prowzrostowy, a wiadomo, gdy większość celuje w ten sam scenariusz, no to jednak rzadko kiedy rzeczywiście do niego dochodzi. Zatem pod tym względem to pojawia mi się tutaj taka czerwona flaga swego rodzaju, więc warto być ostrożnym, szczególnie w krótkoterminowej perspektywie. Dlatego warto również zerknąć na mapę likwidacji, w tym przypadku na interwale trzydniowym i widzimy tutaj, że trochę tych shortów jest do zlikwidowania w okolicy dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów. I widzimy, że ta pula płynności nam się budowała od jakiegoś czasu, a w międzyczasie no to longi o dużej dźwigni były tutaj likwidowane. Widzimy tutaj jedna po drugiej te żółte pule płynności były po prostu wypełniane. I teraz co ciekawe, no to CoinGlass pokazuje nam, że jednak te poziomy płynności znajdują się na nieco wyższych poziomach, ale na bardzo niskim interwale, bo trzydniowy, czyli to, co teraz tutaj widzisz, to są trzy dni wstecz. Jeśli zerkniemy sobie na tą mapę z interwałem jednotygodniowym, no to sytuacja będzie wyglądać o tak i tutaj no już bardzo wyraźnie widać, że tych puli płynności jest zdecydowanie więcej na niższych poziomach, natomiast nie ma tutaj jednego takiego konkretnego poziomu, który się szczególnie wyróżnia, więc zerknijmy sobie na jeszcze większy interwał. No to tutaj już w ogóle szczególnie nic się nie wyróżnia. Może ten poziom osiemdziesiąt trzy tysiące, natomiast nie jest to i tak na tyle duża skala, aby market makerom opłacało się po nią sięgać. Tym bardziej, że na nieco niższych poziomach mamy dwie duże luki fair value gap i one poniekąd mogą kusić, natomiast jeśli zerkniemy sobie, jak te luki wyglądały na przestrzeni wychodzenia z poprzedniej korekty w zeszłym roku, no to jednak te F V G raczej nie były wypełniane i możliwe jest, że w tym przypadku będzie podobnie, ponieważ korelacja z globalną M dwa, czyli globalną podażą pieniądza, no wskazuje na to, że tak krótkoterminowo to możemy się albo dalej konsolidować, albo nawet jeszcze spaść nieco niżej. Natomiast jeśli już patrzymy tydzień, dwa, trzy, czy nawet kilka miesięcy w przód, no to sytuacja wygląda zdecydowanie tutaj byczo i pozytywnie. A co więcej, to bardzo ładnie trzymamy się nad tą zieloną strefą. Dzisiaj z rana gdzieś ją tam retestowaliśmy, natomiast widać, że popyt jednak tutaj przewyższa na chwilę obecną. Natomiast faktem jest, jak mówiłem na początku, że wskaźniki zaczynają się powoli przegrzewać. Więc to, co widzisz teraz tutaj na ekranie na dole, to jest moja usportowiona wersja R S I. Każdy może ją odebrać i widzimy tutaj, że ten poziom przegrzania nie jest jeszcze na jakichś bardzo wysokich poziomach, ale już po prostu zaczyna się przegrzewać. W klasycznym wskaźniku R S I tego byś nie zauważył. Więc jeśli chcesz mieć taki bardziej jasny i klarowny wgląd w to, jak bardzo rynek się rzeczywiście przegrzewa, no to zapraszam do odebrania wskaźnika. Jest on w pełni darmowy i zostawiłem instrukcję odebrania w opisie poniżej tego materiału. Idąc dalej, to wskaźnik Stochastic R S I widać, że się tutaj bardzo mocno konsoliduje, nie chce spadać niżej. No i tutaj raz jeszcze przypominam, że w tych strefach przegrzewania możemy się znajdywać przez długi okres czasu, tym bardziej gdy impuls wzrostowy jest kontynuowany. No to tak jak mówiłem, podobnie jak na R S I, Bitcoin potrafi sobie siedzieć przez jakiś czas, więc nie dajcie się zmylić jakimś tam postom na Twitterze, że jakiś tam wskaźnik jest overbought czy tam oversold. No jasne, niektóre z nich są, ale, ale już nie mówi się o tym, że w tym przegrzaniu Bitcoin potrafi siedzieć bardzo długo i operowanie na tych klasycznych poziomach, na przykład na R S I na siedemdziesięciu czy trzydziestu, no to to jest po prostu często błędne niż korzystne, a po to właśnie tutaj jesteśmy, aby rzeczywiście korzystać z tego rynku. W temacie R S I i tego przegrzewania to ja również nagrałem cały oddzielny materiał odnośnie tego wskaźnika. Zagłębiamy się w jego kulisy i omawiamy sobie krok po kroku, jak z niego czerpać korzyści. Dlatego w opisie pod tym materiałem zostawiłem również playlisty do najważniejszych poradników, które kiedykolwiek nagrałem na tym kanale. A wiadomo, jak się nie rozwijasz, to się zwijasz. Tym bardziej na rynkach finansowych. Dobra, odkładamy przegrzane wskaźniki na bok i teraz zerknijmy sobie na M A C D i tutaj zobaczymy kolejną ciekawą sytuację, w której histogram pokazuje, że się zmniejsza. A to oznacza, że odległość między linią sygnałową a linią M A C D, czyli gdzieś ten impet wzrostowy potencjalnie w perspektywie krótkoterminowej może rzeczywiście spadać, ale do żadnego przecięcia jeszcze tutaj nie doszło, więc po prostu pod tym względem warto być tutaj uważnym. Jeśli teraz przejdziemy sobie na bardzo ważny interwał, czyli jednotygodniowy, to sytuacja wygląda tutaj o wiele lepiej. Nawet teraz patrząc na M A C D, no to coraz bardziej zbliżamy się do tego byczego przecięcia na linii sygnałowej z linią M A C D. Histogram również wskazuje na te zmniejszające się dystanse między liniami, sugerując, że ten byczy sygnał w postaci przecięcia tych dwóch linii może nadejść na przestrzeni kolejnych tygodni. Jeśli teraz zerkniemy sobie na inny rodzaj świec, a mianowicie na Heikin Ashi, które znajdziemy tutaj nieco niżej, no to tak się składa, że mamy kolejną już trzecią świecę wzrostową. Te świece to jest ciekawe narzędzie do badania właśnie impetu wzrostowego oraz ogólnie rzecz biorąc kontynuacji trendu wzrostowego. No i na chwilę obecną sytuacja wygląda tutaj dobrze, jak już powiedziałem. I pomimo tych potencjalnie krótkoterminowych turbulencji, no to ta perspektywa średnio i długoterminowa również wygląda tutaj dobrze.
Jeśli raz jeszcze włączymy sobie R S I Sport, no to zobaczymy, że mamy tutaj zieloną linię, która teraz jest taka przecinana i ona pokazuje nam poziom oporu, z którym niebawem Bitcoin się spotka na interwale jednotygodniowym, więc również obserwowanie reakcji na ten opór na R S I może okazać się bardzo korzystne, jeśli po prostu patrzymy na ten rynek z perspektywą dłuższą niż kilka minut po obejrzeniu tego materiału, ponieważ ostatnim razem, gdy do takiego przecięcia doszło, no to widzimy raz jeszcze porównanie z poprzednią korektą. Mieliśmy stuprocentowe przegrzanie, po czym ten opór stawał się coraz to bardziej wyraźny i przebicie go potwierdziło wiatr w żaglach na R S I i miało to miejsce przed tymi dużymi parabolicznymi wzrostami. A jeśli przejdziemy do tradycyjnych świec, no to okaże się, że do tego breakoutu już doszło. W temacie luki na giełdzie C M E przy otwarciu sesji tradingowej taka nam się tutaj pojawi. Widzimy, że ostatnia cena zamknięcia na C M E to było dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset dwadzieścia pięć dolarów na Bitcoinie. Aktualna cena wynosi około dziewięćdziesiąt cztery tysiące trzysta, więc widzimy, że ta luka po prostu jest nieco wyżej od aktualnej ceny na Bitcoinie. Mamy też ciekawy sygnał od strony górników, którzy notują aktualnie najmniejszą presję sprzedażową od maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I mamy tutaj bardzo ładnie to zwizualizowane z taką zieloną strefą, która no wcześniej była optymalną do akumulacji. Wiadomo, nie jest to idealny wskaźnik, natomiast pokazuje on po prostu dosyć optymalne strefy, ale nie idealne, ponieważ jeśli już tutaj się skupimy nad tym, co widzimy, no to dla przykładu ostatnim razem w tej zielonej strefie znajdowaliśmy się w, w połowie korekty z zeszłego roku. Poprzednia zielona strefa miała miejsce mniej więcej w jednej trzeciej korekty z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc bazując na tym, ile sprzedają teraz górnicy, no to można by wywnioskować, że oprócz analizy technicznej, no to również dane on-chain zaczynają nam potwierdzać to, że w stosunkowo krótkim terminie możemy spodziewać się albo dalej konsolidacji, albo nawet niższych poziomów, które sobie wcześniej omówiliśmy. Idąc dalej, to jest approval, jest pozwolenie na wejście w obieg E T F-ów na X R P, natomiast są to futures, a nie spot i oficjalnie ruszają one trzydziestego kwietnia. I ten ruch tylko zwiększa prawdopodobieństwo, że spot E T F-y są jeszcze to bardziej prawdopodobne niż wcześniej. Tym bardziej, że w Brazylii właśnie wchodzi pierwszy spot X R P E T F, więc jest to zdecydowanie mocny news. Wiadomo, że rynek w Brazylii nie jest tak potężny jak w Stanach Zjednoczonych, Chinach czy tam Rosji. Tak czy siak mamy tutaj wyraźnie przecierane szlaki dla kolejnych spot E T F-ów, tym razem dla altcoinów. I to jest jeden z powodów, dla którego cena X R P tak dobrze performuje od osiągnięcia swojego ostatniego lokalnego dołka. No i tak się składa, że na w pełni darmowej grupie L C C na Telegramie, gdzie dzielę się swoimi zakupami na spot między innymi, no to skupowaliśmy X R P szczególnie między siódmego a dziesiątego kwietnia, przez co moja średnia cena zakupu właśnie z tego okresu wynosi około dolar osiemdziesiąt pięć na X R P, a jego aktualna cena wynosi dwa dolary, prawie czterdzieści centów. Naturalnie nie był to jedyny altcoin, który wówczas akumulowaliśmy. Kolejnym przykładem jest na przykład H B A R ze średnią ceną wejścia na poziomie nieco ponad trzynastu i pół centa.
I od czasu zakupu H B A R kilka razy wylądował jako top gainer, czyli jedna z kryptowalut, która po prostu najbardziej urosła z całego rynku. I aktualnie jesteśmy około pięćdziesiąt procent na plusie z tego zakupu. I to, co mówiłem, to wszystko było na rynku spot, natomiast jeśli chodzi o pozycję z dźwignią, którymi również dzieliłem się na tej grupie, no to sytuacja wygląda tutaj również dosyć dobrze, zarówno na Solanie, jak i na Bitcoinie. I wygląda na to, że racjonalne i takie zimne podejście do rynku raz jeszcze się opłaci. Ja osobiście traktuję te longi jako pozycje średnio lub nawet długoterminowe. Docelowo zamierzam je trzymać od kilku tygodni do nawet kilku miesięcy, tak jak to było z moimi poprzednimi longami z małą dźwignią, które pokazywałem na tym kanale oraz dzieliłem się konkretnymi zleceniami właśnie tutaj na Telegramie wraz z całym prowadzeniem tej pozycji, co jest również kluczowe, aby po prostu wszystko miało ręce i nogi tutaj. A i na tej grupce macie też do odebrania wskaźniki oraz mnóstwo materiałów edukacyjnych, więc przypomnę, że dołączenie nic nie kosztuje, wystarczy kilka kliknięć i jak widać to gratis w tym przypadku jest uczciwą ceną. Tak więc zapraszam do dołączenia i właśnie tutaj na Telegramie się widzimy. Ja się z Wami teraz żegnam, do zobaczenia i cześć.